Czy historia może być dziwniejsza niż filmy science fiction? Okazuje się, że tak. Oto najdziwniejsze fakty historyczne, o których raczej nie usłyszysz w szkole. W starożytnym Egipcie mumie sprzedawano jako lekarstwo. Proszek z mumii miał rzekomo leczyć wszystkie choroby. Dziś brzmi to makabrycznie, ale w tamtych czasach wierzono, że zawiera on magiczny eliksir życia. Napoleon Bonaparte został zaatakowany przez króliki. Podczas polowania jego ludzie wypuścili setki królików, które zamiast uciekać, rzuciły się na Napoleona. Dlaczego? Bo wcześniej karmiono je przez ludzi i widziały w nim nie wroga, ale obiadodawcę. Prezydent U S A John Tyler miał piętnaście dzieci i co ciekawe, niektórzy jego potomkowie żyją do dziś. Wyobraź sobie kolację wigilijną z tyloma członkami rodziny. To musiała być prawdziwa armia. W średniowieczu sprzedawano jedzenie na wynos. W Rzymie i później w średniowiecznych miastach istniały bary uliczne, coś jak dzisiejszy fast food. To dowód, że ludzie zawsze lubili szybkie i tanie jedzenie, a kebab czy pizza mają swoich odległych przodków. Albert Einstein zapomniał, gdzie zostawił własny rower. Był geniuszem, ale w codziennym życiu często gubił się w prostych sprawach. To pokazuje, że nawet największe umysły mogą mieć problemy z rzeczami, które dla nas są oczywiste. W tysiąc pięćset osiemnastego roku we Francji wybuchła epidemia tańca. Setki ludzi tańczyło bez przerwy przez wiele dni. Niektórzy nawet umierali ze zmęczenia. Do dziś historycy spierają się, czy to była choroba, masowa histeria, czy efekt halucynogennych grzybów. Wikingowie używali kości ryb jako igieł. Ich zaradność pozwalała im przetrwać w najtrudniejszych warunkach. Pokazuje to, że nie tylko byli wojownikami, ale także mistrzami w znajdowaniu praktycznych rozwiązań. W starożytnej Grecji sportowcy startowali nago. Dla nich było to symbolem odwagi i podkreśleniem piękna ciała. Na igrzyskach liczyła się nie tylko siła, ale i estetyka. Ciało traktowano jak dzieło sztuki. Kiedyś w Europie uważano, że pomidory są trujące. Dopiero po wiekach stały się podstawą kuchni włoskiej. Ironia losu, dziś bez pomidorów nie wyobrażamy sobie pizzy, makaronu czy ketchupu. Król Francji Ludwik czternasty miał ponad tysiąc peruk. Moda na ogromne fryzury była tak silna, że peruki stały się symbolem władzy i luksusu. Im większa peruka, tym większy prestiż, nawet jeśli wyglądało to całkiem absurdalnie. Historia kryje w sobie mnóstwo dziwnych i zabawnych faktów. Czasem bardziej przypomina komedię niż poważną opowieść o przeszłości.
A ty? Który z tych faktów zaskoczył cię najbardziej? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek.